Ziemniaki dokładnie płukamy i suszymy. Wsypujemy gruboziarnistą kamienną sól lub sól morską, taką nieoczyszczoną, prawdziwą kopalnianą sól. Dodajemy pokruszony listek laurowy, w zasadzie kilka, trzy cztery łyżki pieprzu i wszystko mieszamy. Naczynie żaroodporne wysypujemy około dwucentymetrową warstwą soli. Układamy na niej parę gałązek tymianku, następnie ziemniaki, najlepiej tak, aby się z sobą nie stykały. Układamy znowu parę gałązek tymianku. Zasypujemy resztą soli, tak aby ziemniaki były przykryte co najmniej na pół centymetra. Ziemniaki już są całkowicie zasypane solą. Nie musimy się obawiać, że będą słone czy coś w tym rodzaju. Po prostu sól chroni je w czasie pieczenia przed nadmiernym spaleniem. Spowoduje, że będą idealnie upieczone i przejdą aromatem ziół. Wkładamy do piekarnika i pieczemy od półtorej do dwóch godzin, w zależności od wielkości użytych ziemniaków. Ziemniaczki wyjmujemy z pieca, wyjmujemy z soli i gotowe. Smacznego!